Witam serdecznie na 2 dni przed kalendarzową zimą. Jest pięknie, słonecznie, bezchmurnie. Temperatura 14 stopni Celsjusza. Ale niezależnie od temperatury, jaka powinna być w grudniu o tej porze roku, kiedy nie ma śniegu, atmosfera przedświąteczna jest. Tak jak chociażby tutaj na tym jarmarku. Są choinki, są stragany, są Mikołaje. Taka sytuacja utrzyma się jeszcze przez kilka najbliższych dni, chociaż w sobotę i w niedzielę należy się spodziewać opadów deszczu, a wszystko dlatego, że zbliża się do nas niż, który zmieni cyrkulację powietrza. Wprawdzie napływać będzie nadal bardzo ciepłe, ale ponieważ wokoło tego niżu jest wyż, więc należy się spodziewać bardzo silnych podmuchów wiatru, zwłaszcza z piątku na sobotę. W górach halny może wiać, w porywach nawet do 120 km na godzinę. W weekend zatem nadal temperatury w granicach 9-12 stopni Celsjusza, ale już przy od czasu do czasu padającym deszczu. Ale będzie nadal bardzo ciepło. Także jeżeli ktoś chce wykorzystać ten czas, to w piątek jest okazja, żeby nadrobić zaległości, jeżeli ktoś nie zdążył wymyć okien, żeby to zrobił dziś i w sobotę do godzin późno popołudniowych. A zatem miłych przygotowań do świąt, a kolejna trójwymiarowa prognoza pogody w wersji wideo w Wigilię.
Radio Katowice.